Witam wszystkich bardzo serdecznie, Lutek z tej strony i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Diablo 4. W ostatnim odcinku mówiłem, że zajmiemy się tymi twierdzami, więc tak robimy. I też mówiłem wam, że między odcinkami trochę powbijamy poziomów, dzięki czemu mamy już 63. Zmieniły się nam trochę umiejętności, które jak widzicie na pasku. Zmieniło się ze względu na to, że zamiast tego całego moru, który był dostępny, zmieniłem pod włócznie z kości, bo chciałem trochę pobić kością, przynajmniej do tego 70-80 poziomu. Zmieniliśmy na żniwa, na włócznie z kości. Przede wszystkim też to jako buff, który nam po prostu daje obrażenia oraz zmniejsza. Tu mamy napisane nawet, że przeklinamy wybrany obszar i wrogowie pod wpływem żelaznej dziewicy otrzymują punkty obrażeń. Za każdym razem zostaną bezpośrednie obrażenia. Czas działania 16 sekund, nie? No i to nie zużywa ona esencji i dodatkowo, że co najmniej 3 wrogów jest objętych działaniem, to obrażenia są jej jeszcze zwiększone o 30%, więc pod tym kątem idziemy. Obrażenia od szkieletów magów są zwiększone. Ogólnie pod kości, pod nasze obrażenia od włóczni z kości. No i bufek jaki jest, to twoje umiejętności kości zadają obrażenia zwiększone o 0,5% za każdy punkt esencji powyżej 50. Nie wiem, czy to nie będzie... No okej, dobry, bo w sumie jest ten bufek, no. No i oczywiście zmieniły się też tu nasze bufy, czyli tu mamy teraz zamiast tego niżej, co byli żniwiarze, mamy harcowników, czyli trafienia krytyczne. Przy kolejnym ataku są podwójne. Przy magach to mamy zamiast tych cienia to mamy kości, czyli co szósty atak magowie dają stworzenie kościanych odłamków, które albo włóczni z kości, jeśli umiejętność ta znajduje się na pasku akcji. No i golem. Golem ma ten poziom, czyli co 2 sekundy golem wywoła falę uderzeniową, która zadaje punkt obrażeń głównym celem oraz wrogów znajdujących się za nim, nie? Także dobra, to lecimy teraz do kolejnej twierdzy. Ale te wydarzenia można zrobić przy okazji, bo Wczoraj spędziłem ogólnie czas, nie wiem, około 2 godzin na tym, żeby po prostu wbić.
Potrzebuję czasu, żeby to zrobić.
Na tym, żeby po prostu niekoniecznie wbić poziom, ale nazbierać mnóstwo surowców, nie?
Potrzebuję czasu, żeby to zrobić.
Dawaj, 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 panie. Tym koniuszem. Daleko nie zostało. Później możemy od razu polecieć tu, żeby odblokować ten punkt. Punkty miałem między odcinkami też odblokować. Przy okazji, jak jestem gdzieś bliżej, to odblokowuję, ale tak specjalnie nie jeżdżę, bo po prostu czasowo.
Ludy Kedżystanu! Wierne dzieci Akarata! Zbyt długo nikczemna kapłanka Hadar i jej
Można wyczuć ślady hojności magii. To pokłosie eksplozji mocy tajemnej. To jakieś wspomnienie?
Przedarli się przez mury! O, to obłęd! Przecież my tu zginiemy! Prędzej oddamy życie niż nasz dom!
Już po wszystkim.
Taka akcja była. No i gitara. Co my dostaliśmy? Okay. Cóż my tu teraz mamy? Możemy teoretycznie iść do tej twierdzy od razu.
Żeby po prostu zrobić sobie już. Na pewno zrobimy taki odcinek jeden, w którym będziemy odbierać wszystkie te wilcze nagrody, które są dostępne. No, jeszcze ja ich nie odblokowałem wszystkich, tam chyba tylko pierwsze 4 lub 5. Ale chcę nazbierać jakby na maksa i po prostu odebrać z wami, zobaczyć, co tam nam wpadnie z tych nagród. Nie są mi jakieś tu na chwilę obecną niezbędne, więc
O, cuchnie tu zgnili. Co to jest?
jakiś rozkład. Kolejny ten. O.
Intruz! Jestem tak blisko! Odejdź! Obiekt 23. Plaga Alkarnus zrodziła się z martwych tego miasta. Jak wszystkie zwłoki tutaj, tkanki obiektu 23 zdają się być przetkane demonicznym eterem. <laughs> Wciąż w pewnym sensie żywym, mimo dziesięcioleci rozkładu. Jeśli uda się wydestylować tę żywość, to może zdołam odkryć coś więcej niż lekarstwo.
Co tu się dzieje? Powróciła wbrew równowadze. Muszę zniszczyć wszelki ślad po jej działalności.
Badania są prawie ukończone.
Potrzebuję więcej.
Nie pojmujesz! Mogłabyś zakończyć cierpienia! Uległ!
Dobra, udało się.
Dlaczego? Jestem tak blisko!
Co? To kula pęknie, czy nie?
Dokonało się.
I po niej. No i gitara. O, tu nagroda za postępy w regionie. O, głównie mi o to chodzi właśnie, żeby jakby jak odblokowuje się nam te twierdze, to żebyśmy po prostu mieli teleporty, nie? Także ja myślę, że jeszcze jedną twierdzę zrobimy. Ogólnie będzie taki odcinek lub dwa, a nawet może trzy związane z samymi twierdzami, żebyśmy sobie odblokowali. Później się skupimy po prostu, a ja między odcinkami po prostu będę wbijał poziom. No i na pewno na Eliasza będę chciał jeszcze, żebyśmy razem poszli, nie? No, to na pewno jakby będzie też priorytet z Eliaszem. Czasami trochę krótsze będą te odcinki, bo też wiadomo, lepiej będzie wam obejrzeć.
Zalęgł.
Złe czempionów kanibali.
A światłość. Co za smród. Od jak dawna oddają cześć temu ścieku.
Pożeracze.
Miejscowi wtargnęli do świątyni naszego bóstwa.
Dzięki ci.
I z nami walczą. Ale nasze bóstwo mieszkało w tej świątyni, zanim przodkowie ich przodków przyszli na ten świat. Przybysze zostaną złożeni w ofierze. Tak być już musi.
To dziwne kulty.
Już czuję słodycz twojego mięsa! Rozszarpać go na strzępy!
Tutaj coś jest. Jakaś wielka jaskinia.
Potrzebuję więcej czasu.
To koniec twego zła.
No, kiedyś dużo, dużo ciężej się to wbijało, ale to też nie na takim poziomie ja to robiłem, tylko ja to robiłem dużo, dużo szybciej. Aczkolwiek ten poziom się jakby zwiększa razem z levelem. Też. Ale mamy kolejną twierdzę odblokowaną. Także będziemy mogli teraz iść do następnej. Ja myślę, że może tą teraz sobie zrobimy. Zróbmy sobie jeszcze jedną i ekwipunek na razie niech jest. W następnym odcinku po prostu też przejdziemy do tych twierdz i na górze coś było.
Stary monument Zakarum. Wygląda na opuszczony.
Błędy mojej przeszłości zostaną okupione twoją krwią, hieno cmentarna. Daj naszym braciom spocząć.
Czyli tu muszę znaleźć szczątki kości jakieś. Mieszczamy kolejne szczątki.
Mamy kolejne. Teraz może coś w tą stronę. Tam było ich dwóch, tu był jeden. Może jeszcze tu będzie. No i spoko. Wracajmy teraz na miejsce. Teraz nas trzech zaatakuje pewnie.
O,
Gitara.
dziękuję ci.
No i super. To może to też nie we wszystkich.
Dobra, myślę, że na tą chwilę ukończymy sobie. Zrobiliśmy sobie 3 twierdze. Pokazałem wam, jeżeli chodzi o... A, jeszcze pokażę moją drogę sezonową. Bo co chwilę się odblokowywują rzeczy. Że zrobiliśmy już tak naprawdę dosyć dużo, chociaż tu w postępie tym sezonowym jest mało zrobione, ponieważ no nie ukrywam, że brakuje tu jeszcze 3 tych do drzewa szeptów lub ukończenie wydarzenia Legionu, nie? No. Już tu mam nawet odblokowane zawczasu 3, 4, 5, 6. 6 mam już ukończone na 9. Pokonaj elitarne potwory, używając zabezpieczonego umysłu podczas piekielnych przypływów. Używając zbezczeszczonego umysłu to chyba jest ta potka. A no nie, myślałem, że to jest... A chyba, że to jest efekt potki, nie? To jest chyba to. No. Czyli zwiększa ona poziom o 10 i zwiększa występowanie popiołów. Też jest fajna sprawa, nie? Tego jest dużo. Także ja wam dzięki, że oglądaliście. Jak coś, to się widzimy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i hej.